Wpływ działalności górniczej na środowisko przyrodnicze. Z całego działu, gdzie mówimy o zmianach w środowisku, to chyba ten temat. Działalność górnicza i zmiany, jakie wywołują w środowisku, jest jednym z najważniejszych, bo przecież zmiany te tyczą się zarówno naszego kraju, jak i wielu innych i jest to problem, na który nie do końca ciągle świat znalazł odpowiedź i jak sobie z nim radzić. Dzisiaj chciałabym, żebyście wiedzieli, jaki wpływ wywierają kopalnie na środowisko przyrodnicze i w jaki sposób można rekultywować tereny pogórnicze. Żeby troszkę więcej powiedzieć o tym, jak kopalnie wpływają na środowisko, muszę Wam przypomnieć, jakie w ogóle są rodzaje działalności górniczej. Gdzieś o tym mówiliśmy przy różnych surowcach, ale niech w jednym miejscu to będzie, żeby za chwilę mówić o konsekwencjach, jakie są w środowisku. Pierwsze to kopalnie otworowe. W nich kopaliny, a mogą, może być nią ropa naftowa, gaz ziemny czy siarka, wydobywane są w postaci ciekłej, albo od razu, albo po upłynnieniu lub gazowej, specjalnie stworzonymi w tym celu otworami. Widzimy na przekroju taki otwór. No i popatrzcie, jaki wpływ na środowisko może mieć ta kopalnia. Drugi rodzaj to są kopalnie głębinowe, dobrze nam znane, kopalnie podziemnie, podziemne, wydobywa się w nich surowce takie jak węgiel kamienny, złoto czy rudy metali. One powstają poprzez stworzenie takiego szybu pionowego oraz sztolnie, czyli poziomy korytarz, który biegnie wzdłuż tego złoża. Mamy tu na, na ilustracji i w ten sposób wydobywane są kopaliny na powierzchnię ziemi. Oraz trzecie, kopalnie odkrywkowe, inaczej powiem naziemne. Na, z nich wydobywa się przede wszystkim, i tu z wykrzyknikiem powiem, węgiel brunatny, bo one będą w środowisku robić największe e, szkody, ale odkrywkowo wydobywa się, nie wiem, żwir, piasek, wapień czy marmur w kamieniołomach. No i teraz z tych trzech typów pokazuję jeszcze raz zdjęcia i pytam się Was, pomyśl, które są tak naprawdę najgorsze dla środowiska. Chyba nie muszę czekać na odpowiedź długo. Oczywiście to kopalnie odkrywkowe przez swoją powierzchnię w tym środowisku będą powodować największe zmiany.
No ale pomału, od początku, teraz punkcik drugi, wpływ kopalń na środowisko. No i teraz dobrze, żebyście popisali sobie rzeczy, które tutaj Wam wynotowałam. Więc do pierwszych kopalni otworowych mamy następujące konsekwencje. Zanieczyszczanie wód poprzez rozpuszczanie w tym momencie, kiedy wypłukiwane są kopaliny. Emisja zanieczyszczeń do atmosfery w, w momencie parowania roztworu i zapadanie gruntu po pustych przestrzeniach w miejscach przylegających do takiej kopalni. Drugie kopalnie głębinowe, rejon w Polsce, z którym musisz kojarzyć te zmiany, to jest oczywiście Śląsk. Może w komentarzu jacyś uczniowie ze Śląska potwierdzą, jakie to szkody pogórnicze powstają w ich rejonach. Naprawdę, kiedy pojedzie się na Śląsk, w miejsca, które leżą w takich terenach przygórniczych, kopalnianych, te zmiany widać gołym okiem. Mamy osiadanie i zapadanie się powierzchni terenu, wstrząsy tektoniczne, które rejestrują sejsmografy. Obniża się zwierciadło wód podziemnych poprzez wypompowywanie wód z tej kopalni i napływa woda po zaprzestaniu wydobycia. No, nawet w Dzień Dobry T V N kiedyś była pani, która pokazywała, że jakby chociaż nie czuć pewnego zapadania gruntu, to yy, wie o tym dobrze, że jej dom jest zapadnięty, że nie trzyma poziomu i pokazywała dowód, że jak piecze ciasto, to za każdym <laughs> razem ono nachyla się w jedną stronę i w ten sposób faktycznie odczuwa to, że takie szkody pogórnicze powstają. Może jeszcze tutaj dodam, że każda kopalnia jest ubezpieczona i w przypadku takich pęknięć dróg, domów można domagać się ubezpieczeń i jakby każda kopalnia ma tą świadomość, że takie przesunięcia w gruncie w, takich, w, tym, w tych rejonach będą powstawać. No i trzecie kopalnie odkrywkowe i tutaj zdjęcie z Bełchatowa, z tej naszej największej dziury, największej w Europie, gigantycznej kopalni odkrywkowej. Całą lekcję chyba mogłabym o niej mówić, ale tutaj popatrzcie, wypisałam Wam najważniejsze konsekwencje. Powstają wyrobiska i zwałowiska, czyli ten materiał, który przy pobieraniu kopaliny z kopalni odkrywkowej musi być gdzieś odrzucony, zakumulowany. Zniszczona jest pokrywa glebowa doszczętnie, żeby pobierać taki surowiec. Zwiększona emisja pyłów do atmosfery.
No, czytałam taki artykuł, że ludzie mieszkający w Bełchatowie i Szczercowie mają wzmożoną ilość chorób płuc, astmy, tak? I chociaż no, tak jak spacerują, to może nie czują tego, to faktycznie wdychają cały czas ten pył wydobywający się z nad kopalni. Znowu mamy wstrząsy sejsmiczne, ingerencję w świat flory i fauny oraz problem, który tyczy się wielu rejonów przygórniczych, powstaje lej depresyjny i na rysunku chciałabym Wam wytłumaczyć, jak to jest z tym lejem depresyjnym. Pod ziemią przebiega nam poziom wód gruntowych, poziom wody i kiedy decydujemy się na jakiś większy wykop, podobna sytuacja jest w momencie, kiedy budujemy centrum handlowe, wieżowiec, także musimy się wkopać, no i dokopujemy się do wody. Żeby budowa była możliwa, musimy wypompować takim kolektorem ssącym wodę, obniżając jej poziom. No tylko popatrzcie, nie jest to takie łatwe, żeby obniżyć poziom dokładnie tylko pod kopalnią. Naturalną konsekwencją jest to, że obniżam poziom pod kopalnią, żeby wydobywać kopalinę, ale wszędzie naokoło też ten poziom wody się obniża. No i teraz jeśli ktoś mieszka w pewnej odległości od takiej kopalni, to poziom wód gruntowych także mu osiada, co ma wpływ na gospodarkę, na rolnictwo yy, i będzie yy, bardzo yy, złym yy, efektem. Więc napisałam Wam teraz, żebyście ładnie sobie napisali. Lej depresyjny, obszar obniżonego statycznego zwierciadła wód gruntowych. Przyczyna: wypompowanie wody, efekt: zachwianie stosunków wodnych, przesuszenie gruntu, trudności z zaopatrzeniem w wodę w terenach wiejskich. Ten lej depresyjny jest jednym z powodów wielkich, wielkich starć, jakie ostatnio mamy o naszą kopalnię odkrywkową w Turowie, bo właśnie w Czechach jedną z rzeczy, które nam zarzucają, że powstaje u nich lej depresyjny. No i niestety nie można się tego wyprzeć, bo jest to naturalna konsekwencja, kiedy prowadzi się kopalnie odkrywkowe. I punkt trzeci teraz, rekultywacja obszarów pogórniczych w Polsce. W jaki sposób taki teren po kopalni, zwłaszcza po kopalni odkrywkowej, mogę zmieniać, wykorzystywać, proponować, przywracać użyteczność jego w środowisku. I tu na chwilę urwę swoją lekcję, ponieważ jest już na moim kanale filmik, na którym widać, jak odwiedziłam największą kopalnię odkrywkową w Polsce w Bełchatowie i chciałabym, żebyście do tego filmiku wrócili i zobaczyli, w jaki sposób tam rekultywuje się ten teren. Link wstawiam w opisie. Pamiętajcie w tym punkcie wymienić sobie, w jaki sposób mogę gospodarować takie tereny po kopalniach. I właśnie te pomysły na rekultywację, na zagospodarowanie terenów pogórniczych musicie znać na maturę i potrafić wskazywać negatywne wpływy kopalń na środowisko.